Pytanie, czy tylko wyłącznie przez lepszą miniaturkę?
Nie wiemy, ale jak pytałem, pytałem, zrób tutaj, zrób nagranie na Instagrama, zrób tu, podepnij mnie tu.
No właśnie.
Ja kiedyś z nim robiłem nagranie, więc gdzieś mnie tutaj oznacz. No i następnego dnia było chyba dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Bo
A wiesz, jak dużo ludzi w Polsce nie ma apki YouTube Premium, czego nie rozumiem?
wiem.
To jest tam niecałe trzy dychy miesięcznie.
Tak. Wielokrotnie się pomyliłem, że byłem przekonany, że ta rozmowa to będzie miała pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści tysięcy wyświetleń bez problemu. I się okazało, że miała pięć. Dlaczego? Nie wiem. I w drugą stronę.
Mnóstwo materiału, który jest mega fajny, ciekawy, ale w jakiś sposób nie przebija się przez ten słynny algorytm YouTube'a. Witam Was w odcinku, w takim zdalnym odcinku, gdzie moim gościem jest Grzesiek. Będziemy dzisiaj gadali o, o czym? O YouTubie, o biznesie, o innych bardzo ważnych dla naszego życia i wszechświata zagadnieniach.
Tak, witajcie.
Agent specjalny.
Cześć.
Agent specjalny. W czym jesteś taki specjalny?
Specjalny w czym jestem?
Specjalny troszkę.
W czym jestem specjalny?
Agent specjalny, no.
Agent specjalny, może geneza nazwy, bo to jest dosyć ciekawe i często to pytanie pada. Kiedyś chcieliśmy nagrać, nagrać, stworzyć taki kanał, który będzie łączył wszystkich agentów nieruchomości w Polsce. Wszystkie będziemy mieli, mieli, mieli bazę, hmm. będziemy nagrywali filmy z najlepszymi agentami.
Czy agentów właśnie nieruchomości, agentów jakiś Secret Service?
Agentów nieruchomości. Agentów nieruchomości, tak, bo, bo w tych nieruchomościach jestem już y, chyba siódmy czy ósmy rok.
No.
Y, interesowało mnie zawsze. Książka Robert Kiyosaki, Nieruchomości, od tego się zaczynało.
Klasyka, pierwsza książka rozwojowa, Biedny, Bogaty Ojciec, taka skitrana książka gdzieś po jakiejś konferencji i czytasz o tym biednym, utożsamiasz się z tym sytuacją.
Klasyka. Tak, tak.
Książka.
W, w ogóle to, ja to czytałem chyba z piętnaście lat temu, nie wiem, czy, czy ona była, Mo, może być.
No, na studiach na pierwszym roku to miałem.
I ja, ja, ja tak sobie myślałem, że kurczę, ja to wiem, ale nikomu nie powiem. Znasz to, nie? Że to, to taki początek, że Jezu, tak, że...
Bo to były spotkania Novisionu. Pamiętasz Novision? Taki, taki M L M, gdzie zaprosiła mnie znajoma, słuchaj Marcin, musisz być w sobotę o piętnastej, ale co to jest Ewa?
Yy, pamiętam, ale nie byłem na spotkaniu, ale byłem w firmie właśnie...
Nie mogę ci powiedzieć, musisz przyjść, to jest idealne.
Musisz przyjść. Sprawa nie na telefon.
No, no, <laughs> żebyś wiedział.
To nie jest sprawa na telefon.
Dobra, idę, nie? Idę do hotelu, tam tłum ludzi, ekscytacja, stoiska z książkami. Wszyscy wiedzą, o co chodzi, ja nie wiem, o co chodzi. Idę za tą Ewą, tam do sali, siadaj tutaj, siedź koło mnie. <laughs> Nie wiedziałem, że jestem jej leadem. No, pamiętam tak.
Ale to ja byłem na podobnym spotkaniu, tylko y, to było jakieś doradztwo finansowe. Y, ja tam, ja tam nie byłem, nie byłem tam klientem, znaczy nie mówię o Novision, tylko ja, ja, jaka, że to podobne jakieś, jakieś doradztwo, jakieś ubezpieczenia.
No Vision, ogromna sieć, no. No, no.
I ja byłem studentem i jeszcze nie miałem samochodu i skończyłem studia i, i tak, i z buta gdzieś tam dwa kilometry przez całe Katowice, żeby, żeby zdążyć na szesnastą czy na osiemnastą, gdzie było spotkanie.
Były czasy, w jakich nie mieliśmy samochodu jeszcze, nie?
I był taki dekalog, dekalog, jak finanse, jak pieniądze wydawać, jak, jak tak, kwadranty.
Kwadranty przepływu, wszystko, nie, nie?
I ja wtedy mówię, wow, trafiłem do jakiegoś po prostu finansowego nieba, że ja to wiem, ale to pewnie inni nie wiedzą. I ja pytałem kumpli, oni, co ty, co ty gadasz w ogóle? Ja tą książkę, nie, jaką książkę, co ty? I na, na imprezę idziemy.
A słyszałeś może o takim, e, takim M L M-ie, chyba to się nazywał A C N, który dawał jakiś prąd, internet, coś tam.
Tak, tak, telefon. Ja, ja kiedyś gdzieś tam byłem w spotkaniu, nawet, nawet chciałem działać i...
Kino Kijów, Kraków, e, tam mieściło się pewnie z osiemset osób czy więcej na sali.
A C N. Tak.
Kolejki w ogóle, jak no, nie wiadomo co.
Tam był wideotelefon taki.
Musieli zrobić dwa wydarzenia jedno po drugim i siedzę na, na publiczności na tym pierwszym wydarzeniu, wchodzi ten główny tam mistrz ceremonii i pyta tych ludzi, którzy już wiedzieli o tym wszystko, nie? Kto był na poprzednim spotkaniu, tam raz rąk. Wstańcie, oni wstają. Wyjdźcie z sali i zróbcie <laughs> miejsce tym, którzy na tym spotkaniu jeszcze nie byli.
<laughs> O kurde.
Czyli obaj zaczynaliśmy od e, tego świata rozwoju osobistego, A K A M L M-ów.
Tak.
Takich trudnych, dziwnych, niezrozumiałych.
Dokładnie.
Dobra, masz YouTube'a. Najbardziej mnie to ciekawi. Wymyśliłeś sobie, że co, że założysz sobie YouTube'a i będziesz zarabiał na YouTubie, żeby mieć ekstra pieniądze, sławę, chwałę. No, czemu, po co, jak, a później zapytam cię o szczegóły, jak to zrobić.
Historia prawdziwa wygląda tak, że z Maćkiem Wieczorkiem i Kacprem Bisans, Bisansem, Bisans, dobrze brzmi chyba jedno i drugie, którzy mają kanał Ekspert Bentleyu, który pewnie znacie. Maciek kiedyś dostał propozycję, żeby budować marki osobiste, że chcieli mu ludzie za to zapłacić, a on zbudował jedną swoją markę i na swojej marce faktycznie od kilkunastu lat zarabia i sprzedaje, tak jak ty, przez maile od kilkunastu lat.
Mhm.
Ja pamiętam, jak mieliśmy wspólne biuro i robiliśmy pierwszy marketing dla Maćka, wydawaliśmy pierwszą jego książkę w ogóle, ja to pamiętam, ja ją, ja ją czytałem, żeby ją, żeby korektę zrobić, wydawaliśmy ją do drukarni, latałem na pocztę, żeby te pier-, no my, my to wszystko jakby z, z, z takich paczkomatów nie było w ogóle, z, wydawaliśmy nawet, wysłaliśmy nawet chyba przed Wigilią dzień, no kolejki, wiecie. Jak, także to wszystko pamiętam. I wracając do tego pomysłu kanału, no i Maciek mówi, kurczę, Kuszu, zróbmy tak, że przetestujemy, jak się buduje markę osobistą na tobie. Ja mam, no ale ja jeszcze nikomu nie budowałem, a ciebie znam lata, wiem, że coś tam ogarniasz, jakoś się prezentujesz, potrafisz się wypowiedzieć, więc nie musimy iść do, do lekarza, żeby cię nauczyć mówić.
Miał jakiś takim case study, takim proof of concept, jaki M V P, taka walidacja, że to, co on robi, jest przekładalne na kogoś innego.
I, i, i tak to wygląda. Tak. Tak. I, i, i mniej więcej, mniej więcej tak.
Mhm, okej.
I mówi, zróbmy. A, a co, o czym będziemy nagrywać? No ty się zajmiesz nieruchomościami, to o tych nieruchomościach. Ja mówię, ale dobra, ale robię tylko jeden rodzaj nieruchomości, to, to nie będzie ciekawe. No to zróbmy agenta specjalnego, żebyśmy zbierali wszystkich agentów nieruchomości w Polsce i będziemy wtedy mieli bazę wszystkich agentów nieruchomości w Polsce. Zajebiste przecież inwestycje, oni mają, każdy ma coś, każdy ma inwestorów. To będzie super, super. No i tak zaczęliśmy. I zaczęliśmy po prostu nagrywać telefonem gdzieś tam dwa i pół w sierpniu.
Czyli to było lat temu ile? Dwa? Trzy? Jedenaście?
W sierpniu, piętnastego sierpnia, czyli dwa i pół roku nawet, nawet troszkę mniej.
Mhm. Mhm.
No i tak się zaczęło.
Dobra, i teraz skoczmy do przodu, czyli do materiałów, jakie tworzysz teraz. One są takie mocno kontrowersyjne, dotyczą tematów często zakazanych. Twoje wideo też było usunięte, jedno czy dwa, prawda?
Jedno, na razie jedno.
Dotyczą jakby innych poglądów na temat tego, co się te- teraz dzieje na świecie.
Tak.
I ja do ciebie trafiłem przez te filmy właśnie, że zobaczyłem gościa, który ma, nie chcę używać słowa odwagę, tylko podjął decyzję, że będzie o takiej tematyce mówił publicznie. Ja podjąłem decyzję, że o tym nie będę u siebie mówił na razie. Jak będzie jeszcze dziwniej, to wtedy może będę pierwszym, który będzie stał jakąś tam flagą powstańczą, może za tobą zaraz. Co ci daje nagrywanie takich materiałów, które nie są stricte biznesowe? A może są, może czegoś nie widzimy jako widzowie, patrząc na to, na to co tworzysz.
Takiego planu nie miałem, no bo nikt nie miał planów dwa lata temu. Gdybyśmy powiedzieli dwa lata temu, że takie rzeczy będą nagrywane, to <laughs> Tak, to, to, to pierwszego stycznia ktoś sobie zaplanował, ja sobie też zaplanowałem w firmie pierwszego stycznia coś, zainwestowałem bardzo dużą kwotę pieniędzy w pierwszego stycznia przed marcem tym sławetnym, marcem, kwietniem, kiedy zaczęły się cyrki.
<laughs> Wszyscy mieli plany, ale zupełnie inne. <laughs> Otwarcie restauracji zainwestowałem.
Tak, tak, że w ogóle chciałem, chciałem różne, no, ale, ale pytanie, dlaczego takie filmy, filmy nagrywam. Nie miałem planu, totalnie jakby miałem iść w nieruchomości, w inwestycje, później zmienialiśmy pomysły, zmienialiśmy, bo zespół się powiększał, oczywiście więcej zasięgów trzeba było, lepszą jakość, więc pojawili się chłopaki od nagrywania, montażu i tak dalej, więc już dogadujemy wspólnie, co nagrywać, co się, co się dobrze ogląda, no po prostu uczymy się tego YouTube'a wspólnie.
Mm. Mm.
A to, co zaczęło się dziać, no to trudno siedzieć bezczynnie i udawać, że się tego nie widzi, mając takie zasięgi coraz większe, a te zasięgi faktycznie się zwiększały i filmy biznesowe, dużo ludzi oglądało, to było kilkanaście, kilkadziesiąt, nawet kilkaset tysięcy, jakieś rekordowe. No i uznałem, że, że nie chcę siedzieć cicho, po prostu, że im więcej tego innego z poglądu, bo nie mogę, nie mogę powiedzieć, że prawda jest gdzieś w jednym miejscu, tylko ludzie to widzą i ludzie nawet zaczęli podsyłać mi filmy, które ja widziałem, że były albo źle nagrane, albo były świetne te filmy, ale był słaby zasięg.
Mm.
I mówię, kurczę, taka wiedza, ona jest tam gdzieś tam kilkaset czy kilka tysięcy osób to obejrzało. No to zróbmy coś, zróbmy coś na próbę i nagrajmy, zapytajmy, jak to inni widzą.
Mm.
Więc po prostu gdzieś, gdzieś tak, żeby... No nie mogłem się godzić, cały czas się nie godzę na to, że takie rzeczy się dzieją i że ludzie tego nie widzą. I być może, bo już nawróciłem, może tak mogę powiedzieć, może to jest dobre słowo, część osób, które nie miały dostępu do tej wiedzy i oni żyli w swoim matriksie takim, że pracują, pracują, pracują i nie oglądają, nie słuchają radio, oni nie wiedzą, co się dzieje.
A mnie bardzo interesuje ten wątek podnoszenia kontentu, który ma dużą jakość, a nie ma odsłon. E, sam mam takie odcinki, widzę też mnóstwo materiału, który jest mega fajny, ciekawy, ale w jakiś sposób nie przebija się przez ten słynny algorytm YouTube'a, jeżeli taki algorytm w ogóle istnieje, bo też są różne hipotezy na ten temat, że to, nie wiem, widz decyduje czasem, który poświęca na wideo, a nie odwrotnie.
Tak.
No to jakie masz patenty na podniesienie dobrego, gęstego materiału, który ma mało odsłon? odsłon? Przykładem może być na przykład robię rozmowę z amerykańskim autorem, gość tam sprzedał, wiesz, firmę za trzydzieści miliardów euro i mówi wszystko, jak zrobił, że możesz sobie to modelować u siebie, a to wideo jest mało oglądalne z jakiegoś tam powodu, więc teraz to jest mój jeden przykład. Ty pewnie masz mnóstwo przykładów innych, merytorycznych, gęstych, które też toną w tej przepaści internetowej. Jakie masz patenty na to, żeby ten content podnieść?
Tu na pewno nie jestem osobą, która... która...
A ja miałem takie świetne pytanie. Dobra, załóżmy, że jesteś i mów, jak uważasz.
Jestem. O kurczę, super pytanie.
Tak. Nie jestem ekspertem, ale odpowiem.
Mm. No to dobra, to może podam na przykładzie filmu, który we wrześniu tamtego roku, jak dobrze pamiętam, sierpień, wrzesień tamtego roku, nagrałem pierwszy film z Traderem dwadzieścia jeden.
Tak. Mhm.
Pierwszy film. On w ogóle nie chciał ze mną nagrywać.
Nie chciał. Powiedział, że mam za mały kanał i że tak, i tyle.
Ja też tak mi powiedział Czarek. Pozdrawiam Czarka.
Pozdrawiam Czarka. I on mi powiedział wprost, że kurczę, że no super, no promuje rzeczy, gdzieś tam wielu ludzi go zaprasza, ale tego filmy mają po sto dwieście tysięcy. Jeśli on widzi, że ja mam kanał, miałem chyba siedem tysięcy subskrypcji, no i zobaczył sobie po prostu historycznie, ile się wyświetlają moje filmy, a, filmy, a tam było kilka tysięcy wyświetleń, rekord. I on mówi, no nie, no fajnie, fajnie jesteś, ale sorry, przyjdź później. No wprost, nie? Dostałem strzała w drzwi i, hmm, i zastanowiłem się, co zrobić. Nagrałem, nagrałem, nagrałem wiadomość przez WhatsAppa, taką, taką energiczną i mówię, kurczę, daj szansę, po prostu ja zrobię wszystko. Uważam, że to może być taki kamień milowy, że zróbmy ten film. No i dobra, on się zgodził. Mówi, dobra, daję ci szansę, nagrywamy. Nagra, nagraliśmy online oczywiście, wypuściliśmy film i on w ciągu dwudziestu czterech godzin miał tysiąc wyświetleń. Ja usiadłem i po prostu tak spłynąłem po tym krześle i mówię, nie, tylko nie to. No i Cezary mi się nagrał. <laughs> Jak to oglądasz, to pamiętasz, nagrałeś mi się i mówisz, kurczę, kurczę, wiesz co, słabo ten film, to może lepiej jakbyśmy to usunęli, bo tam fajna wiedza, ale to nikt tego nie zobaczy, to bez sensu, nie? To, to usuńmy to, nie? I ja wtedy mówię, co? Jak usuńmy? I dostałem drugiego strzała, tak z drugiej strony i mówię, Jezu, ja go znalazłem, uprosiłem, żeby, żeby tak, że to jest w ogóle jak to możliwe, że, że to może jest kamień milowy, a teraz się nic nie ogląda, a on jeszcze, jeszcze chce usunąć.
Wyhaslowałeś to, no? Tak, tak.
To chociaż mi zostanie ten trader, że, że miałem go. Jak już nawet nie będę nagrywał, to się mogę pochwalić. A on mi chce to jeszcze usunąć i w ogóle ta historia się skończy. Może ja przestanę nagrywać. Naprawdę dostałem wtedy strzała takiego, jakby mnie z domu wyrzucili i mówię nie. I myślałem w kuchni te pięć minut i mówię, co zrobić, co zrobić, co zrobić. I mówię, nie, ja się nie poddaję. Poproszę go o dwadzieścia cztery godziny i zrobię wszystko, wszystko. I jeszcze nie wiem co, ale zrobię wszystko. Poproszę partnerów w ogóle, będę myślał, ale muszę mieć zgodę. I nagrałem, mówię, Czarek, daj, daj dwadzieścia cztery godziny, daj mi po prostu czas do jutra. Obiecuję ci, tak mu nagrałem, obiecuję ci, że zrobię wszystko, że ten film będzie miał co najmniej dziesięć razy tyle, co dzisiaj. A on mówi, mm, dobra, niechętnie, ale okej, zróbmy to, zróbmy to. To ciśnij tak, żeby, żebyśmy jutro nie musieli się wstydzić za wynik. A ja mówię, dobra, wyłączyłem się. No i wtedy się zaczęła akcja, magia w akcji, czyli nagrałem się kilkunastu osobom, które znam. I mówię, słuchaj, jest taka sprawa i wszystkim nagrałem. Pomóż mi, pomóż mi, jakie masz pomysły, co możemy zrobić. No i mówię, okej, no to zrób, zrób tutaj, zrób nagranie na Instagrama, zrób tu, podepnij mnie tu. Ja kiedyś z nim robiłem nagranie, więc gdzieś mnie tutaj oznacz, napisz post, zapytaj się o mailing, czy jest w stanie ktoś ci wysłać.
Marketing taki turbo w dobę, nie?
Turbo w dobę, w ogóle w kilka godzin zrobiliśmy tyle działań, wszystkie odpaliliśmy od razu. Wrzuć to na takie grupy, poproś o grupę, żeby cię gość dodał. Nie bądź spamerem, tylko poproś, żeby to administrator, że o super, tu mamy taki wywiad, ja go polecam, bo, bo fajnie.
Mhm.
No i następnego dnia było chyba dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Bez żadnej płatnej reklamy, bo tego nie zrobiliśmy, tego nie chcieliśmy robić.
Mhm.
I, no i ten film ma dzisiaj sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń.
Mhm.
Wtedy, wtedy on cały czas gdzieś tam sobie...
To jest hustlowanie, to, to co my robimy przy materiałach. To... Ludzie myślą, że robienie content marketingu to jest zrobienie contentu. To jest content, tego robisz później marketing. A ludzie myślą, że content marketing to jest content, który wypuszczam, który mi robi marketing.
Tak. Mhm.
I to jest częsty błąd, nie? To pokazałeś, że można w ciągu...
No nie, tutaj tu była, to, to był taki przykład oczywiście dawno temu, dawno temu wyświetleniowo, subskry, sub, subskrypcjami, bo kanał był wtedy po prostu mały, to, to, był, to był rok nagrywania, rok nagrywania, gdzie ja sam nagrywałem wszystkie swoje filmiki.
Hmm. Ale mój komentarz jeszcze będzie taki, że mm, Ludzie często nie doceniają e, zainwestowania w relacje z twórcą. To, gdzie jesteś dzisiaj, jest zupełnie innym miejscem niż będziesz za dwa lata. Jak ktoś patrzy przez ocenę materiału, to on nie patrzy, jestem ciekaw, co o tym sądzisz, całościowo tylko przez pryzmat viewsów, które sobie robi z ostatniego miesiąca. A nie patrzy, że ten gość nagrywa seryjnie kilkadziesiąt, kilkaset wideo, czy jest od dawna i będzie pewnie długo. Jeśli w te wideo wpadnie jakiś strzał YouTube'owego ruchu, który wyleje się jednej nocy, no to tej fali też będziesz jechał.
Trochę to ostatnio ktoś mi powiedział, tylko tak, tak analizujemy ostatnio te wszystkie rzeczy, które te wzrosty, bo naprawdę były bardzo duże wzrosty i bardzo się cieszę. Część tych filmów, o których też zapytałeś, dlaczego zacząłem nagrywać takie, takie, takie trochę swoje inne zdanie w tematach nie, nieinwestycyjnych, nieruchomościowych, to oczywiście mm,
Mm. Ale zobacz, jak my się musimy pilnować. To, wiesz, to, to się nazywa autocenzura.
tak, to już
Jak ja sobie to uświadomiłem, że sam się autocenzuruję, to było takie kurde.
tak, już.
No, no.
No, to jest, niezależni weryfikatorzy tutaj czuwają i no jeden film został usunięty, on jest do obejrzenia, bardzo dużo ludzi chciało go obejrzeć, pisało prywatne wiadomości, maile, że chcą obejrzeć, nawet ksiądz ostatnio do mnie napisał jeden i się zastanawiam, czy chcę na Ambonie promować kanał, czy...
Mhm.
czy...
Na rzutniku, tak wiesz, tam jak jest po psalmie.
Tak, tak. Ciekawe to, ciekawe to by było w ogóle, tak kiedyś myśleliśmy, dlaczego nie ma marketingu dla, dla parafii, żeby był właśnie taki marketer, który tam pracuje i wiesz, i próbuje te pieniądze wyciągnąć, no bo, no bo tam są pieniądze i ludzie chcą te pieniądze dawać.
No. No, byśmy byli takie eventy z gościem specjalnym, Rydzyk przyjechał.
Ale gospel, wiesz, żeby tak śpiewać, że zapraszać ludzi z Mam Talent, nie? Ja bym chodził, ja bym chodził częściej, nie?
Nie, kochajcie, to są lepsi ludzie.
Także tutaj naprawdę, ale to nie, nie idźmy w tym, w tym kierunku.
No, no.
Dobra, jakie było pytanie? <laughs>
Pytanie było takie, było podsumowanie, że takie haslowanie to po pierwsze, czyli różne media, po drugie odpowiednie weryfikowanie, kto cię zaprasza, nawet jeżeli te wyniki nie są spektakularne. Też mam mnóstwo przykładów u siebie, że jak jedno wideo było słabsze, znaczy słabsze, pod kątem ilości viewsów, nie? No bo materiał zawsze jest dobry u ciebie i u mnie,
Mhm. Tak, zawsze coś jest fajnego tam.
ale pewnego dnia pojawiło się więcej ruchu. Bo ktoś udostępnił, bo algorytm uznał, że warto, albo wjechał film wiralowy, który miał ekstra dwieście tysięcy odsłon, ale było ekstra pół miliona odsłon, które rozlały się po pozostałych materiałach.
Mhm. Ale to prawda, na pewno systematyczność, czyli danie sobie takiej informacji, że zaczynamy działać. No jak ja zacząłem działać, no to ja miałem dwieście wyświetleń na film, tak? dwieście, trzysta i to było sto pięćdziesiąt moich znajomych, którym spamowałem wiadomości, weź no kliknij, tylko nie musisz obejrzeć, ale niech sobie...
Teraz masz odsłony, a nie masz znajomych.
A teraz nie mam znajomych, dokładnie. <laughs> Piszę do znajomych, oni mnie usuwają, blokują. Tak to mniej więcej wygląda. Ale to, że dałem sobie czas i powiedziałem, że no to jest po prostu część mojej pracy, że ja nagrywam film, ja się nie zastanawiam, czy, czy będą wyświetlenia, no bo ja tego nie wiem, bo wielokrotnie się pomyliłem, że byłem przekonany, że ta rozmowa to będzie miała pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści tysięcy wyświetleń bez problemu. I się okazało, że miała pięć. Dlaczego? Nie wiem. I w drugą stronę, gdzie totalnie się nie spodziewaliśmy, że ten film, wiedzieliśmy, że jest spoko, jak wszystkie, że jest dobry, że jest fajny gość, że, no, że można coś z niego wyciągnąć. I nagle sto tysięcy w dwa dni. What? Co tu się stało? Nie wiemy. Żadnej reklamy, nawet ta osoba jeszcze tego nie udostępniła. My mówimy, słuchaj, udostępnij. A już to zrobiłaś, żeby takie wyniki. Nie, ja jeszcze nawet nic nie ruszyłam, dopiero wróciłam do domu.
Czasami nie wiadomo. Pytam osoby, które się zajmują tym YouTube'em o drugiej stronie. Nie wiedzą. Też nie wiedzą.
Hmm.
Pewne czynniki są, dobre tagi, komentarze, czyli duży ruch, czyli bardzo szybki ruch od razu po wrzuceniu filmu, czyli udostępniaj, komentuj, odpowiadaj na komentarze, lajkuj. No duży, duży ruch od razu, jak film się pojawia w internecie i trochę przyzwyczajenie do tego, tak słyszałem, znowu nie wiem, czy to jest prawda, bo u mnie to raz działa, raz nie, czyli przyzwyczajenie, że jeśli twoje filmy mają dużo wyświetleń, to dobrze by było, żeby tak zostało. No u mnie się to, u mnie się to nie sprawdza, bo mamy świetny film, który ma sto, dwieście, trzysta tysięcy wyświetleń, a mamy następny, który ma, nie wiem, kilka tysięcy.
Hmm.
No i co? Co ja mam z tym zrobić? No
Ale to, co mówisz, też pokazuje, że nie ma dokładnej checklisty punktów, które możesz zrealizować, aby są wideo, które są super dobre jakościowo, są słabe jakościowo, ale mądre, fajne, się tego przyjemnie słucha i to wchodzi pięknie.
nie. Idealnej takiej listy nie ma.
Nagrałem kiedyś wideo o upadku Almy, gdzie streściłem to, dlaczego Alma upadła, jako takie sparafrazowanie tego, co czytałem w artykule o upadku Almy. Nagrywałem to w basenie, trzymając sobie tak telefon, pływając w takiej poduszce na, na basenie. No i to wideo tam miało tysiąc odsłon. Po czym jak wyleciał duży viral, no to to wideo YouTube uznał jako takie best best i tam było top pięć wideo. Ono ma kilkadziesiąt tysięcy odsłon.
Mhm.
Więc ono też łamało wszystkie schematy, o których teraz mówimy, czyli ani nie było regularne, publikowane było w środku nocy, bo byłem w Tajlandii, więc po prostu zrobiłem upload, jak miałem internet i tagi, nie tagi. Później to poprawialiśmy.
Poprawianie, o którym powiedziałeś, to wczoraj rozmawialiśmy o, o, o jednym, jednym, o dwóch filmach tego samego, tej samej osoby, bo nagraliśmy bardzo długi odcinek i stwierdziliśmy, że podzielimy go na, na pół.
Optymalizacja. Mhm.
I to jest ten sam temat. Idealnie jest to podzielone, bo jest jedna część, druga część tam po czterdzieści mniej więcej e, chyba minut. I okazało się, że jedna część przez lepszą miniaturkę ma pięć razy więcej wyświetleń.
Pytanie, czy tylko wyłącznie przez lepszą miniaturkę?
Nie wiemy, ale jak pytałem, pytałem kogoś, kto mi to ocenił, kto jest bardzo dobry i, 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 i widział tą różnicę.
No właśnie.
Mówi, a dlaczego ten i ten to jest ten sam, a tutaj jest trzydzieści, a tu jest tylko pięć czy sześć. A ja mówię, no dlaczego, jak myślisz? On popatrzył i mówi, o dobra, pierwsza analiza, tu jest dużo, dużo lepsza, dużo lepsze pytanie.
Ale oni wszyscy mówią, że lepsza miniaturka. Ale jak było odwrotnie, w sensie jest tyle przykładów, antyprzykładów, że ja tego argumentu ekspertów od YouTube'a, że lepsza miniaturka nie kupuję. Ona musi jakoś wyglądać, ale są przykłady takich byle jakich miniaturek, które są naturalnie zrobione tak chałupniczo i kogoś to przekonuje i ekspert ci powie, no to wideo ma trzydzieści milionów odsłon, bo taka miniaturka taka nieidealna, dopasowana do ludzi, nie taka wystylizowana i nie masz na to jasnej odpowiedzi.
<laughs> Tak. Czyli zawsze jest dobra, dobra odpowiedź, żeby, żeby jakby uznać się za, za eksperta. Nie wiem tego. Ja, ja, ja jestem dobry w nagrywaniu. Czy dobry w takim sensie, że, że jestem w stanie usiąść z wieloma ludźmi bez pytań, nawet bez sprawdzenia, kim jest gość. Miałem takich kilka filmów i, i, i to się ogląda. I tego YouTube nie zablokuje, gości nie wyjdzie ze studia.
Zazwyczaj.
I to już jest sukces. I to, i to, i to już jest sukces, więc nie skupiam się na tym YouTubie. Wiem, że nie da się tego zrobić samemu. Jest tyle zmiennych na różnych innych mediach, które, które dzisiaj się klikają i przynoszą ruch na tego YouTube'a, czyli na TikToku, czyli na Instagramie i na innych mediach, których nie używam, a pewnie też są.
Mhm. A masz podcast? Twój nie masz tego podcastu?
Będą. Będą od dwudziestego grudnia?
Właśnie to, to dla mnie zawsze ciekawe, czemu twórca wideo, który ma dobrej jakości materiał audio i wideo, nie ma podcastu, to jest automatycznie publikowany razem z wideo.
Tak, to z, najczęściej to jest kwestia na początku może niewiedzy, później szukania, ale później może braku czasu. No my przez brak czasu opóźniliśmy to. Anchor, Anchor chyba jest taka aplikacja, która właśnie spina kilka...
Anchor, no? Dystrybucja wszędzie.
Tak, dystrybucja, więc my chyba będziemy z tego korzystać. To akurat robią, robią chłopcy z kamery i powiedzieli, że już dwudziestego chyba, czy dwudziestego drugiego grudnia.
Ale teraz pytanie, które pociągnę głębiej. Czy to naprawdę wynika z twojego braku czasu czy wiedzy, czy tak nie czuję, że to było dla ciebie, dla ciebie tak bardzo wartościowe, żeby to robić?
Ja nie słuchałem do tej pory podcastów, to może mhm. dlatego, bo gdybym słuchał, to bym powiedział, dlaczego nas tam nie ma.
Mhm.
Nie słuchałem. W aucie słucham, bo mam wykupiony ten, ten, ten YouTube Premium, więc po prostu leci, leci sobie dużo tych YouTube'owych.
Ja też. A wiesz, jak dużo ludzi w Polsce nie ma apki YouTube Premium, czego nie rozumiem?
Wiem.
To jest tam niecałe trzy dychy miesięcznie, nie ma reklam, oglądasz sobie w tle, słuchasz sobie w tle, a ludzie wolą tą reklamę przewijać.
Tak.
Czy dzięki nim masz hajs, nie? Ale no.
Nie namawiaj ludzi do złego, ale yy, namawiam tych, którzy <laughs> faktycznie...
Nie namawiam, ale namawiam.
Namawiam, nie, tych, którzy faktycznie jeżdżą, bo, no bo niektórym to nie jest potrzebne i mm, lubią wideo. Mnóstwo osób ogląda na, na, na telewizorze, tak? Na rzutniku i
A wiesz, że mnóstwo osób słucha radia w samochodzie?
wiem, bardzo dużo, kilkanaście milionów chyba dziennie, tak? Nawet.
I oni się godzą na to, żeby przez ich mózg przepływały ta muzyka, content i reklamy. I te reklamy, oni się na to godzą.
Wiem, to...
I te hasła, to już ostatnia reklama.
Radio, radio... Jest coś takiego?
W sensie, <laughs> no, no w blogach reklamowych jest pod koniec czasami tak, że to ostatnia reklama. Już chcesz przełączać? A on ci mówi, to ostatnia reklama? Aha, okej, tylko jedna jeszcze jest. Jest reklama ostatnia? Mówisz, okej, będzie muzyka, a jest później ogłoszenie specjalne, albo...
Ogłoszenie specjalne, potem jest jingle, a potem jest wyślij es em es a treści <laughs> imię. Bo już wygrasz dzisiaj pięćset tysięcy złotych, tylko wystarczy es em es a.
I znowu moglibyśmy wrócić do nawet początku tej rozmowy, czemu ludzie się godzą na rzeczy, które nie są dla nich dobre? Czemu ludzie się godzą na słuchanie reklam, skoro oni wnoszą nic do ich życia? To jest kwestia niewiedzy, że mogą słuchać podcastu w innej platformie, czy nie chcą się kliknąć, czy tak się nauczyli, że tam, wiesz, logo, jingle, coś tam, reklama piąta, szósta, piętnasta i słuchasz sobie.
Myślę, że wsiadając do samochodu i jadąc do pracy, bo to najczęściej rano jest chyba taki pik, tak to się nazywa, że te piętnaście chyba milionów, czy nawet osiemnaście milionów Polaków su, su, tak, słucha.
Mm. Rusza, praca, przedszkola, wszystko.
Może nawet nie, nie słyszy, tylko, tylko z automatu, uruchamiając samochód, to radio się włącza w nowych autach, po prostu ono sobie leci. I ludzie właśnie pilnując te dzieci, czy są dobrze zapięte, Jezu, odśnieżyć jeszcze, telefon, sprawdzić i oni jadą. To radio sobie tam gra w tle, nie wszyscy go słuchają, po prostu się skupiają na drodze, na tych dzieciach, która godzina, czy się spóźni, czy kanapki mam, czy wziąłem klucze, czy temu mężowi zostawiłem to, co trzeba.
Mhm.
Wiesz, jak to rano wygląda. Masz dzieci, ja jeszcze nie, ale widzę, jak to wszystko wygląda. Nawet nie mając dzieci, jak się ma firmę, wyjazdy, to wszystko. To to radio leci w tle, ale ja nie słucham. Świadomie słuchałem kiedyś i stwierdziłem, że tego jest za dużo, że muzyki, którą bardzo lubię, jest najmniej w radiu. I ja uznałem świadomie, że, że mam radio, mam dobre nagłośnienie w aucie, ale tylko, tylko podcast.
Ale co, jakby ten wątek pociągnę, bo to jest ważne pytanie dla mnie, jestem ciekaw twojej opinii. Czyli uważasz, że ludzie sobie w ogóle takich pytań nie stawiają?
Mhm.
Jakby co ja mogę zrobić, żeby to, co wpływa do mojej głowy, było lepsze? Przez wyeliminowanie reklam radiowych. Ja nie potrafię znaleźć żadnego argumentu, żeby słuchać reklam.
Żeby słuchać reklam.
No. A sam żyję z marketingu, nie?
Znaczy, widzisz, my sobie, my sobie te pytania zadajemy i ja...
I ty jako twórca YouTube'a mówisz, kupcie apkę, która wyłącza reklamy YouTube'owe, a przecież na tym zarabiasz.
Tak, tak, tak.
I to nie mało.
Za te, za te, za te reklamy, które się tam wyświetlają, faktycznie wpadają jakieś, jakieś kwoty.
To nie mało.
Przy dużych wyświetleniach całkiem duże kwoty. Ale jeśli... No znowu to jest, to jest wolny rynek. Ja wiedziałem o tej aplikacji i ciągle to odsuwałem, bo aplikacja YouTube Premium, która pozwala mi słuchać w tle, wyłączyć wideo, żeby mi nie świeciło w nocy w aucie, a żebym mógł słuchać wszystkich, wszystkich filmów z całą zawartością, nie słuchać reklam i tak dalej.
Mm.
Odkładałem to, bo to nie było dla mnie takie ważne, były inne tematy. Ciągle było coś, ja mówię, zrobię to jutro, jutro, ale wiesz, tu, tu przelew, tu firma, tu księgowa, cały czas było coś. I w pewnym momencie mówię, dobra, dzisiaj to zrobię. Wpisałem to na listę po prostu, tak? No, było to wpisane na listę dzienną, którą mam i, i no, nie, nie, nie zawsze zrobię wszystkie zadania, ale mówię, dobra, to jest najważniejsze, muszę to zrobić, bo to zmieni realne moje życie, a jest bardzo tanie. Mówię, trzydzieści złotych, obstawiam to na karcie, nie będę tego czuł, no bo to jest trzydzieści złotych, ale mi to, zobacz, jaki komfort. Ja później to poczułem w samochodzie, mówię, wow, kuszu, debilu. Powiedziałem sobie tak, mówię, kuszu, debilu, czemu zrobiłeś to tak późno?
No.
I my dopiero po czasie, kiedy czujemy ten komfort, komfort, nie wiem, kupienia sobie dobrego materaca, przecież spędzamy w łóżku osiem godzin, sześć, osiem, ale zobaczcie, jedną trzecią doby i my mamy często słaby materac, za małe łóżko. Teraz jestem na etapie właśnie wymiany łóżka na ogromne dwa do dwa.
Albo masz mega radio w samochodzie, a słuchasz w domu z telefonu muzyki na przykład, nie?
Tak.
E, agent specjalny Grzegorz do zadań, zadań specjalnych powiedział, jak robić YouTube'a, żeby mieć miliardy odsłon.
Milion na razie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.